I Magdę coś zaatakowało.
Latająca mrówka.
Magda pilnuje kampera.
Myślałam, że fotela.
Fotela też pilnujesz. <laughs> No i jesteśmy na plaży. Przyszliśmy razem.
Zrobiłam dobry obiad i mąż w nagrodę zabrał mnie na plażę. Jak macie ochotę zobaczyć słońce, które zachodzi w tej części wybrzeża, to zapraszamy z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie w nowym dniu. My już wstaliśmy.
I robimy śniadanko.
Śniadanko robimy, jajeczniczkę.
Jajecznicę.
Matylda, Boże. Magda robi.
Z samego rana myślisz o Matyldzie.
Tak.
No. Myślimy, myślimy.
Tutaj jest już warzywka są zrobione. Tam kawusia się zrobiła w ekspresie. Nic nie trzeba było robić, tylko pyknąć guzik się sama zrobiła. I to jest fajne.
Fajnie było, słuchajcie, tutaj w nocy dzisiaj.
No.
Spokój, ptaszki nas rano obudziły, także miejscówka jest super. Stoimy w rezerwacie Wolin. Rezerwacie Przyrody Wolin, tak się to nazywa dokładnie. No i później chyba się wybierzemy na plażę.
Mhm. A zmieniliśmy miejscówkę, bo jesteśmy na tym samym parkingu, ale wczoraj zaparkowaliśmy tam, a później wieczorem przeparkowaliśmy samochód, bo tutaj się zwolniło miejsce. Tutaj stał samochód, ale odjechał, osobówka odjechała, więc stanęliśmy w ten sposób. Tutaj proszę bardzo mamy inne kampery, przyczepy i tak tutaj to wygląda. Miejsce super. Tam jest wjazd naprzeciwko. Tam jest wjazd. Tam można dojść do morza. Albo tędy, albo tędy. A my stoimy sobie w takich okolicznościach przyrody niesamowitych. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Takie duże drzewa. Cisza, spokój, śpiew ptaków. Rewelacja. To jest to, co uwielbiamy. No i co? Będziemy...
No generalnie tak sobie myślę, że polecamy tą miejscóweczkę i wam ją na pewno wrzucimy.
Tak, tak, zrzut zrobimy GPS-a, bo miejsce rewelacyjne.
No, super jest. Super, bo tutaj wśród tych drzew, nawet jak jest więcej osób, to tego się nie odczuwa, nie? To nie jest tak. No, fajnie, fajnie.
Tak.
Poza tym wszyscy są tacy na dziko, cichutko i spokojnie. Każdy chce mieć, no, po prostu trochę.
No i tacy... Wszyscy są mili, wszyscy są tacy pomocni. Także jest naprawdę fajnie.
No.
A my co? Śniadać będziemy zaraz.
No.
Proszę pana.
Także zapraszamy Was na kolejny odcinek. Jak macie ochotę, to zostańcie z nami, bo dzisiaj też pewnie coś porobimy ciekawego. Coś, co będziemy chcieli Wam pokazać. No, udało nam się wyjść z wana, idziemy na plażę.
Komary latają, dlatego się odganiam.
Komary latają. Ale chcemy Wam pokazać jedną taką ciekawą rzecz, a mianowicie za nami, znaczy za Wami, a przed nami jest dom w środku lasu.
Przed nami jest dom. Ktoś tu mieszka po prostu w takim miejscu. My stoimy tam, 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 tam za tymi drzewkami.
Tam. Tak.
I tam jest ten parking, na którym jesteśmy, a po prostu parę kroków dalej jest taki dom, nie? I wczoraj się świeciło światło wieczorem.
Także ktoś jest tam.
Ktoś jest, tak.
Może leśniczy mieszka?
No.
Strażnik lasu?
Strażnik Teksasu.
No. A taką drogą się idziemy. Tutaj wczoraj już byliśmy, bo poszliśmy na zachód słońca. Troszkę się spóźniliśmy, ale coś...
Tak, wszyscy wracali.
Już wszyscy wracali, no ale jeszcze trochę było widać. Przebitkę zrobiliśmy. I taką drogą tutaj się idzie. I...
Tutaj wczoraj stał samochód, pamiętasz? Jak szliśmy, kamper stał.
Tak. Był zaparkowany kamper tutaj, tu na wprost.
Tam.
No tuż przed samym zakazem wjazdu do lasu.
Tak.
Także dotąd można samochodem sobie wjechać. A tutaj pokażę jeszcze. Jest właśnie o droga. Można tędy sobie przejechać do głównej drogi. Albo tędy. A my stoimy tak, o, tam dosłownie jakieś 100-200 metrów może.
A tu w ogóle przy tym domu taka olbrzymia działka jest, nie?
Tak, tak.
Tutaj jest cały ten teren, jeszcze jakiś domek dodatkowo.
O, a tutaj mamy już... O, tutaj stał ten kamper. Teraz widać lepiej.
Tak, tak.
Jeszcze dzisiaj rano jak z psem byłem, to też jeszcze stał, także pewnie przed chwilą wyjechali. No, a tutaj mamy już zakaz wjazdu.
I piękna droga przez las.
Pięknie, no, pięknie to jest.
Zdecydowanie za dnia jest ładniejsza.
Tak, jak wczoraj szliśmy tutaj sobie wieczorem.
To mnie Krzysztof straszył, czy się nie boję.
<laughs> Mieliśmy latarkę, ale Magda mówi, nie zapalaj latarki.
Bo będzie nas widać. I jeszcze jakiś niedźwiedź nas zaatakuje albo wilk inny.
Dokładnie tak. <laughs> No, także fajnie było. A teraz idziemy za dnia i zobaczymy, jak wygląda ta plaża w ciągu dnia. Taka droga. Przepięknie jest. I ten zapach.
No.
Cudowny.
Fantastyczny las sosnowy. Chociaż tu nie jest, tu jest głównie liściasty, ale jakoś tak sosną czuć.
No bo jest taka wilgoć jest mocna w powietrzu, więc fajnie.
No. Grzybki pachną.
No tak.
Fajnie, fajnie.
Woliński Park Narodowy. Proszę bardzo. Jesteśmy w parku.
Jest przepięknie.
Tak.
A tam jest droga do plaży. My już słyszymy szum morza. Wy jeszcze pewnie nie, no bo kamera na pewno tego nie złapie.
Właśnie tak teraz sobie tutaj szliśmy tą drogą i stwierdziliśmy, że noc... Strach może nie, ale noc ma wielkie oczy, bo tak po pierwsze mi się wydawało, że ta droga była dłuższa, a po drugie ja miałam cały czas wrażenie, że ona była węższa. Że wiecie, te drzewa tak na nas.
Tak. Patrzyły, nie? Tak otaczały nas.
Tak, wszystkie te oczy, które tam były schowane w tych drzewach, to po prostu nas tak tam ogarniały. A teraz było tak szeroko i tak w ogóle. To jest niesamowite. No a tu przed nami, za wami, zobaczcie, co mamy pięknego.
No.
I tak sobie tu dyskutujemy z moim mężem, że ja jednak uznaję, że bardziej wolę morze niż góry. Bardzo lubię góry, ale morze kocham. A wy jak? Co wolicie, morze czy góry?
Tutaj są takie schody
Tak, jest bardzo fajnie przystosowane właśnie do tego, żeby móc się dostać na plażę.
zrobione, takie zejście jest. Tak. Aha, i w ogóle jest ciepły wiatr. Wczoraj też już wieczorem był taki cieplutki wiaterek. I dzisiaj też jest cudownie jest.
Cudownie jest.
Nie ma ludzi praktycznie na plaży. Znaczy jeszcze nie wiem dokładnie, ale tak wydaje mi się, że nie ma.
Na pierwszy rzut oka.
Tak, na pierwszy rzut oka. No nie, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
No bo tutaj tak naprawdę dosyć trudno się dostać. Trzeba stanąć na tym naszym parkingu, kawałek przejść.
Tak, tak. No ale tam teraz samochody, przepraszam, wchodzę ci w słowo, osobówki przyjechały, więc ci wszyscy ludzie pewnie są też z naszego parkingu tak naprawdę, nie?
No, osobówki, tak.
Albo ci, którzy rowerami ewentualnie przyjechali, bo tam rowery też u góry przed wejściem na plażę były zapięte przy barierce.
Tak, tak.
No i tak to wygląda tutaj, no.
Znaczy tak, jak na takie miejsce zupełnie gdzieś w środku niczego, to jest dosyć sporo ludzi, bo tam zobacz, spacerują i tutaj no jest dużo, dużo osób.
Tak, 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 tak. No, ale jest ostre światło, trzeba okulary założyć.
Cudnie, tak, tak, tak.
I właśnie dlatego turysta ma okulary, no.
Turysta ma okulary.
<laughs> Bo jest światło mocne i jest, no, świeci w oczy. Także jakbyście, wiecie, nie wiedzieli, po co te okulary noszę cały czas, to właśnie po to. 10 razy nie założę, ale raz się przydadzą.
Jesteśmy już w samochodzie i Magdę coś zaatakowało.
Coś mnie zaatakowało. Latająca mrówka.
Takie dobre jedzonko Magda zrobiła. Owoce.
I nasze drugie śniadanko.
No i przed kamperem Magda siedzi na fotelu. Zobaczcie. Tu już samochody za Magdą są. Bo przyjeżdżali ludzie, tak jak mówiliśmy właśnie na plaży, samochodami osobowymi. No tam jeszcze jakiś kamper dojechał. Także dookoła też już jest dużo samochodów, także
Ale jest sporo miejsca jeszcze zostało.
tak, miejsca jeszcze tam za nami. Tam w tamtą stronę jeszcze jest trochę miejsca. No a tutaj już jest tak, ale to nikogo nie ma, więc to, że samochód stoi, to nam nie przeszkadza. A jeszcze zobaczcie, takie pyszne to jedzonko jest. Także zjadamy nasze drugie śniadanko. A Magda pilnuje kampera.
Co robię?
Pilnujesz kampera.
Myślałam, że fotela.
Fotela też pilnujesz. <laughs>
No więc zabieramy się stąd, z tego miejsca. Już spędziliśmy tutaj dobę, a dla nas to już wystarczająco, bo już nas droga woła. Jedziemy szukać nowych, fajnych miejsc. Krzysiu odpala silnik. Właśnie odpalił i ruszamy. Tak jak Wam wcześniej powiedziałam, droga nas wezwała. Zaprowadziła nas strasznie daleko, bo aż do Dziwnówka. Ja sobie zaznaczyłam na mapie parę miejsc, w które fajnie by było podjechać, bo tak mnie zaintrygowało. No i między innymi jest to właśnie to miejsce. Jeszcze nie wiemy, czy chcemy tu zostać. Mamy już jeszcze dwie miejscóweczki, które sobie chyba podjedziemy sprawdzić, więc na tyle wcześnie, że możemy. Ja w tym czasie, zobaczcie, montuję szybki obiadek, bo trochę zgłodnieliśmy. Dzisiaj kuchnia serwuje risotto z grzybkami.
Mniam, mniam.
Pokazaliśmy Wam już prawe i lewe. <laughs> Chciałam powiedzieć plażę, przepraszam. Pokazaliśmy Wam już plażę w Dziwnowie, później plażę w parku, Narodowym Parku Wolin. A teraz ja tu będę robiła obiadek, a Krzysiek może skoczy i zobaczy, jak wygląda plaża za rogiem w Dziwnówku.
Dobra.
To skacz.
To skaczę. A widok z okna taki jest. Także jest fajnie, sympatycznie. Idziemy zobaczyć, jak tu wygląda plaża.
Ja jeszcze tylko dodam, bo ja lubię mieć kuchnię z widokiem.
Najlepiej. No a to miejsce wygląda tak z zewnątrz. Tak zaparkowaliśmy. Przejechaliśmy stamtąd. Taką drogą fajną przez las. Tutaj co prawda mamy materiały budowlane, bo tutaj się budują apartamentowce. Bardzo duże. Podejdziemy tam zobaczyć. No już podszedłem pod te apartamentowce, ale tu ładnie. No, super. Ale wysokie. Wow. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 pięter. No, ładnie. I one stoją praktycznie przy samej plaży. No, ładne miejsce. Tu od tych apartamentowców mamy wejście na plażę, więc korzystamy z tego wejścia. Tak się prezentuje plaża w Dziwnówku. Ale fajnie. Tutaj mamy taki podjazd, ale jest zamknięte. Są tylko schody. Ale super. Zobaczcie. Troszkę ludzi jest, parę osób jest, nawet parę osób się kąpie. Także jest ekstra, ale chciałem wam pokazać te apartamentowce. Jakie one muszą mieć piękny widok. I ja nie mogę. Tam na 12 piętrze na przykład. Ja cię kręcę. Taki widok na przykład z sypialni na zachód słońca. No mega. Ale pięknie. Jak zjemy obiadek, to przyjdziemy tutaj z Magdą. Bo Magda też to musi zobaczyć. Nie tylko na filmie, ale na żywo. Zobaczcie, jakie mega drzewo na tle tego budynku. Jak fajnie. No i tutaj jest wejście do tego apartamentowca, no bo tam zakładam, że jeszcze jest inne wejście. No i tutaj, nie, tu pewnie jest też do tego. To jest takie wejście. No i tak. I tam już jest plaża.
Fajnie. Ja już wracam nad morza. Zobaczymy, jak tam moja żona z obiadem sobie radzi.
No proszę, jak ładnie wróciłeś na gotowe. Nie ma to jak wrócić na gotowe, nie?
Już? No, ale fajnie.
No.
Ładnie to wygląda.
Pewnie, że fajnie.
Mniam, mniam, mniam.
No jakie dobre będzie. No to co, nakładam.
Aha, okej. No to co, zaraz zaczniemy jeść. To smacznego.
Smacznego.
No i jesteśmy na plaży. Przyszliśmy razem.
Zrobiłam dobry obiad i mąż w nagrodę zabrał mnie na plażę. Takiego mam męża.
Ale nagroda, nie?
Do pozazdroszczenia. Ładnie tutaj, no bardzo ładnie.
No.
Tak patrzę na te apartamenty i trochę mi się z Hiszpanią kojarzy.
No.
No, ale naprawdę urokliwie tutaj jest.
Jakie cienie. Dwa cienie.
A to my, my goodness.
No to my.
<laughs>
No jest fajnie.
Fajnie, fajnie.
A jak słońce tam świeci ładnie.
No. No jednak polskie morze jest bardzo ładne. Znaczy polskie wybrzeże.
Ładny, nie?
No, fajnie, fajnie.
Wracamy z plaży i jedziemy szukać
Tak, jeszcze mamy dwa miejsca do sprawdzenia.
nowe miejscówki, bo słuchajcie, ważne jest, żeby... Poczekaj, bo pies mnie ciągnie.
Pies się ciągnie. Chodź, piesku.
Ważne jest, żeby zajechać na miejscówkę za dnia.
Tak, to już...
Zupełnie inaczej to wygląda, bo my ostatnimi czasy praktykowaliśmy przyjazd w nocy, bo zawsze jakoś tak wychodziło, nie?
Tak. Znaczy nie z wyboru, tylko po prostu no, takie okoliczności były, że się trochę śpieszyliśmy.
Tak, więc teraz korzystamy z okazji, że mamy trochę więcej czasu i staramy się szukać miejscówek za dnia.
Tak, bo to zupełnie inaczej wtedy wygląda. Pewnie tego doświadczyliście, jak nocujecie na dziko, że za dnia to wszystko wygląda fajnie, wieczorem nagle się okazuje, że jest trochę inaczej.
No.
Jest trochę bardziej strasznie jakby.
Aha.
Więc no, więc warto jest faktycznie, jak jest jeszcze słoneczko albo chociaż jasno.
No inaczej to wygląda zupełnie, nie? No, także...
I to też poczynimy właśnie teraz. Są jeszcze dwa miejsca do obejrzenia i zobaczymy.
Ile kilometrów?
Dziś chyba to drugie około 15, także blisko.
10, 20, a 15 kilometrów, także blisko.
No,
Zawijamy się i jedziemy dalej.
tak jest.
Tak, idziemy sobie już do samochodu, prawie dochodzimy. I tu przy tych apartamentowcach, zobaczcie, jest winda samochodowa. Także...
Stop, jedź.
Słucham?
<laughs> Jedź, możesz jechać.
Jedź, no właśnie. Mamy windę samochodową. Możemy wjechać samochodem i sobie do tych apartamentowców, chyba do garażu zjechać, tak?
Tak myślę. No bo chyba nie do mieszkania.
Nie, nie, bo tu jest jeszcze tak wysoko, ale jakieś 2-3 piętra, ale pewnie tutaj garaż podziemny jest, a tutaj jest garaż dla pieszych, dla ludziów.
A winda, tak? Czy garaż?
Winda, przepraszam.
Może być garaż.
Winda. No a tam jest wjazd do garażu też, nie?
Mhm.
Także fajnie to wygląda. Ja kiedyś jechałem windą taką samochodową. Takie dziwne uczucie.
Tak?
W samochodzie jak się siedzi, tak. W biurowcu. A wy jechaliście kiedyś windą samochodową? Napiszcie w komentarzu. I tutaj są te apartamentowce.
No ładnie wyglądają.
Widoki ładne mają tam ci na górze, nie?
Tak, i te drzewa tak fajnie, nie?
Tak, te drzewa są super.
No, rewelacja.
Proces myślenia. <laughs> Oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy dojechali do celu. Zobaczyliśmy małą miejscowość po drodze, Lukecin się nazywa. No i skręciliśmy, bo uznaliśmy, że może tu się coś znajdzie.
Znaczy tak, trzeba sprawdzić prognozę pogody, żebyśmy nie ugrzęźli tutaj.
A, bo nie wyjedziemy.
Tu żebyśmy nie ugrzęźli, bo tu jest taki spad. Tu jest taki spad dosyć konkretny. Tego nie widać może na kamerze. Tutaj jakbyśmy podjechali, to możemy wyrżnąć tym webasto, zahaczyć. Tu natomiast jest miękko dosyć, więc jakbyśmy się nie podjechali, to się zakopiemy tutaj, nie?
I za to cię szanuję, mój drogi.
Za te dylematy.
Za te dylematy. Uwielbiam twoje dylematy. Ja tylko chciałam zaznaczyć.
Aczkolwiek tutaj można by było podłożyć coś, jakieś deseczki, albo najazd tu można by było podłożyć i wtedy byśmy wyjechali.
Tam jest trochę deseczek. Tam jest trochę deseczek. Tam.
Tak, no. Takie betonowe deseczki.
Tak, tak. Teraz to się nie zapadnie.
Nie, ale czekaj, tu jakbyśmy najazd podłożyli, nawet jakby było mokro, to byśmy wyjechali.
A widzisz?
Główka pracuje.
Pomysłowy Dobromir. Ja tylko chciałam zaznaczyć, że jest las sosnowy, czyli taki, który kochamy.
Tak.
I do tego plaża jest tam. Tam. Tam jest zejście na plażę, więc myślę, że do plaży jest jakieś 100-200 metrów maks.
No, no. Bliziutko.
No i jesteśmy gdzieś w jakiejś w ogóle mieścince takiej zupełnie...
Tam jest chyba obóz harcerski w ogóle jakiś, nie?
Tak, wyczailiśmy, że tutaj, zaraz wam pokażę. Tylko że już chyba nieczynny, z uwagi na to, że jest już koniec wakacji za chwilę. To tutaj nic się nie dzieje, ale tak wygląda jak obóz harcerski. No, miejscówka jest super. Znowu przez przypadek coś odkryte. Oczywiście jak wszystko pójdzie po naszej myśli, zostaniemy i tak dalej, i tak dalej, to na pewno zrzucimy wam GPS-a.
Tak, tak.
No my jesteśmy ja jestem zachwycona.
Ja też. Jest fajnie, chociaż tam są jakieś nie ośrodek, ale jakieś domki, nie?
Tam jest ośrodek, tak, to jest dosyć ruchliwe miejsce, ale myślę, że w nocy to raczej chyba nie.
Także, ale tu no w nocy chyba raczej nie będzie jeździł. Tym bardziej, że my będziemy z tamtej strony mieli sypialnię, więc spoko, nie?
No.
Będziemy mieli.
Czyli jednak będziemy mieć, czyli jednak założyłeś, że będziemy tutaj.
Kurczę, no muszę jeszcze to przemyśleć. Nie, no tak się zastanawiam, ale przekonuje mnie to miejsce.
No dobra. A czujesz ten zapach? No właśnie.
Właśnie o to chodzi.
Dobra, to ty myśl dalej, a efekty twojego myślenia pokażemy za chwilkę.
Okej. Udało nam się już zaparkować samochód.
Zmieniliśmy miejsce, bo tam jednak po wielu...
Tak. Tak, stwierdziliśmy, że chyba znaczy może być problem z wyjazdem, bo by trzeba było tam na rozpędzie, znaczy na rozpędzie, no na takim
No.
jakby to powiedzieć, no takim lekkim przyspieszeniu wjechać, a w tym momencie, żeby się nie zakopać, a w tym momencie my mamy webasto tak troszkę nisko.
Tak. No i szkoda byłoby uszkodzić auto po prostu, nie?
No dokładnie, tak samo zbiornik na szarą wodę jest, więc stwierdziliśmy, że no trzeba znaleźć coś innego.
Zwyczajnie.
No bo szkoda by było, no po prostu. Nie?
A po drodze jadąc było parę takich miejsc, które rozważaliśmy pierwotnie. No i zdecydowaliśmy się po prostu na nie wrócić.
Aha.
Dosłownie tam, nie wiem, z 200 metrów od tego miejsca, które znaleźliśmy wcześniej.
Tak, tak.
Także zwrócimy wam też tego.
I chyba bardziej spokojne miejsce, nie?
Tak, tak wygląda, że bardziej spokojne, no. Bo tam się strasznie dużo ludzi kręciło, jak tak postaliśmy.
Tam praktycznie ludzie... Tak, tak, bo tam niedaleko było takie rozdroże, taki rozjazd i tam do głównej jest chyba bliżej. I po prostu to osiedle, które tam jest, czy tam pensjonaty, które tam są, no to tam ludzie muszą jakoś dojechać i tamtędy właśnie przejeżdżają.
Tak.
A tutaj jesteśmy jakby na końcu tych pensjonatów innych, no i tutaj już raczej nikt nie jeździ.
Tak. Swoją drogą wrzucimy wam jednego i drugiego GPS-a, bo może ktoś zdecyduje się zatrzymać na tym naszym pierwotnym miejscu, które znaleźliśmy.
Tak. Mhm.
A teraz tak tam szybko idziemy, bo chcemy zdążyć jeszcze
Ja już widzę.
<laughs> na zachód słońca nad morzem.
Może dzisiaj nam się uda. Wczoraj nam się nie udało, nie daliśmy rady. Ale dzisiaj może jeszcze uchwycimy słońce, które będzie jeszcze widoczne. Także
Także jak macie ochotę zobaczyć słońce, które zachodzi w tej części wybrzeża, to zapraszamy z nami.
dokładnie. No, już dochodzimy na plażę. A tutaj wąska plaża jest, nie? W porównaniu do tamtej.
No, tak. O, ale zobacz, jakie słońce piękne.
Jeszcze złapaliśmy słońce.
Cudownie.
Cudownie, no. No i tak, plaża wygląda w ten sposób, że chyba nie tylko my przyszliśmy na zachód słońca, bo tutaj widać też parę osób jest. Nawet więcej niż parę. No i super.
A tu jest, zobacz, zejście.
Idziemy tam, tak?
Schody są tam z tego miejsca, gdzie myśmy stali, dlatego tak dużo ludzi tam szło, bo tutaj jest też zejście takie bardziej zorganizowane.
Tak, chyba tak. No, dokładnie, tutaj. Tu jest zejście, tak. No, idziemy na zachód słońca.
Tak.
Możesz mówić. Wchodzimy na wizję.
Dobra.
<laughs>
Krzysiek! Okno jest otwarte. Mam nagrane do tego miejsca.